Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony DomoDominik 2012 i witam was w poradniku, jaki jest na moim kanale. Jest to pierwszy poradnik, jaki zamieszczam. Natomiast jest to odpowiedź na pytania wielu z was, jak zainstalować Polish League Patcha, bo to jest to są odcinki, znaczy to jest mod, którego używam do nagrywania odcinków z FIFA 16 z tymi aktualnymi składami z niższych lig i tak dalej. I się pytaliście, jak to zainstalować, więc pokażę, jak ja to instaluję. Nie wiem, czy jest to wzorowy sposób instalacji, natomiast u mnie to działa, więc tak, przede wszystkim na Originie musicie mieć, znaczy nie gwarantuję, że zadziała to na nielegalnej wersji gry. Ja mam legalną wersję gry, więc tak, przede wszystkim musicie mieć legalną wersję gry na Originie. I co ważne, to musi być czysta wersja gry, czyli kiedykolwiek, jeśli mieliście mody na tej grze, to musicie odinstalować FIFA 16 i również usunąć z dokumentów plik tutaj FIFA 16, który gdzieś tu powinien być. O, ja mam go tutaj. Ten plik musicie też usunąć i wtedy pobrać grę na nowo. I na taką czystą grę. Ja zawsze robię tak, że jak mam czystą grę pobraną, to ją włączam. Włączam sobie tą grę na chwilę, żeby się po prostu włączyła i wyłączam. Ale tego nie będę wam pokazywał. A jak już to zrobię, znaczy oczywiście to można szybciej zrobić, tylko mówię, że przed zainstalowaniem po prostu patcha trzeba wejść na YouTube, wpisać sobie Robmar85 i jest tutaj mecz Podbeskidzie Stal Mielec i to jest mecz, w którym macie w opisie link do modyfikacji.
Funkcje, których Ci brakowało, czekają na Ciebie w Spotify Premium. Aktywuj muzykę bez reklam i pomijaj bez limitu na dowolnym urządzeniu. Pobieraj muzykę i słuchaj w trybie offline. Słuchaj wyłącznie tego, na co masz ochotę, dzięki odtwarzaniu na żądanie. Świat premium stoi przed Tobą od
I tutaj klikacie, pobieracie i jak wam się pobierze ten pliczek, to macie WinRara. Macie WinRara plik, który ja sobie tutaj pobierałem, ale go usunąłem, ale taki plik macie. I teraz pokażę wam właśnie ten plik. Czyli tak, PLP. Taki to jest plik. I w tym pliku mi się musi takie coś zrobić, nie wiem dlaczego. A, wy tego nie widzicie, no tak, dobra. Teraz już widzicie. Jest to taki plik, tak on wygląda. Wchodzimy sobie w FIFA 16 i mamy tutaj różne rzeczy, tak? <laughs> I z tych rzeczy interesują nas trzy rzeczy, zaraz wam pokażę jakie, które przeniesiemy do naszego pliku jakby z główną grą. Więc tak, wpierw sobie znajdźmy może to. U mnie to jest taka klasyczna lokalizacja, czyli dysk lokalny C, pliki programów, Origin Games, FIFA 16. Na wszelki wypadek możecie sobie zrobić backup. Ja mam taki backup, ale go nie trzeba robić. No i tak, tutaj macie pełno plików i te trzy pliki Missing, Charmap, oj czekajcie, Missing, Charmap, DLC i Data, te trzy pliki sobie przesuwamy tutaj Przenosimy do tego pliku i one się muszą wypakować, wiadomo, przenieść się tutaj na wszystkie zastępowania i tak dalej się zgadzamy. No i po czymś takim można sobie, ja zawsze tak robię, że jak sobie te pliki przejdą, to włączam grę. Włączam grę do menu aż i po dojściu do menu tą grę wyłączam. Tak samo tam za pierwszym razem, jak mówiłem, że włączam, to też. Włączam do menu, wyłączam, wtedy właśnie przerzucam te pliki. Jak się pliki przerzucą, znowu włączam grę, do menu wyłączam i potem wchodzimy w Creation Mastera 2006, znaczy w Creation Mastera 16, którego wam podeślę w linku, znaczy zalinkuję go w opisie, o tak to chciałem powiedzieć. I tego Creation Mastera sobie włączamy. Następnie klikamy File, Open FIFA 16 i czekamy, aż się otworzy. To może trochę zająć, bo nie jest to jakiś mega szybko chodzący program, ale jest to bardzo fajny program, w którym w ogóle potem możecie się też trochę bawić, możecie na przykład, jak w waszym klubie są piłkarze, którzy nie mają zdjęć, to na przykład możecie sobie te zdjęcia w Gimpie obrobić czy coś i dodać tutaj to piłkarzom, ale to już nie będę tego wam pokazywał. Może kiedy indziej, jak będziecie chcieli. Natomiast jeśli chodzi o to, co robimy do tego Polish League Patcha, to jak nam się zrobi tutaj ready napis na dole, to klikamy Tools i następnie Regenerate BH. I tam wyskoczy komunikat, prawdopodobnie, ja nie będę teraz regenerował, bo już mam to zrobione. Natomiast klikamy to, żeby się zregenerowało i wyrażamy zgodę tam na wszystkie alerty, które wyskoczą. I tutaj pojawi się coś takiego, że się regenerują te pliki. Jak się zregenerują, tutaj się wyświetli znowu napis ready. Wtedy klikamy File, Save, czekamy, aż się zapisze. Jak się zapisze, to zamykamy. I mamy grę gotową i wszystko pięknie działa, tak jak to widzicie na moim kanale. W taki sposób właśnie to sobie pobierałem. No i co? Ja się z wami żegnam. No i cześć.